tvpodkarpacie.pl.
6 sierpnia 2016 roku piłkarze WIKI Sport Centrum LKS-u Pisarowce podejmowali MKS Start Pruchnik w meczu pierwszej kolejki Jest Sport czwartej Ligi Podkarpackiej. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych akcji spotkania oraz do wysłuchania pomeczowych opinii.
Gwizdek sędziego pana Mateusza Warzochy rozpoczyna spotkanie pierwszej kolejki jest Sport czwartej ligi pomiędzy WIKI Sport Centrum LKS Pisarowce a MKS-em Start Pruchnik. 26 minuta spotkania, 1-0 strzelcem bramki dla drużyny WIKI Sport Centrum LKS-u Pisarowce.
Ostatni w dniu dzisiejszym gwizdek sędziego pana Mateusza Warzochy kończy zwycięskie dla drużyny gospodarzy spotkanie. Przypomnę, strzelca bramki w 26 minuta Rafał Domaradzki.
Bardzo się cieszymy z tych trzech punktów. Wiedzieliśmy, że będzie ciężki rywal, bo to Beniaminek i jeżeli przyjeżdżają, na pewno nie mieli nic do stracenia. Postawili ciężkie warunki, ale cieszę się, że z tyłu na 0 i 1, 1 do przodu.
Punkt na pewno by nas tutaj satysfakcjonował. Nie ukrywam, że obawiałem się tego spotkania. Pisarowce bardzo mocny zespół, na pewno jedna z czołowych drużyn w tej lidze. My jako Beniaminek, no, powiem szczerze, zapłaciliśmy trochę frycowe. W pierwszej połowie dwie super sytuacje wypracowaliśmy, niestety nie wykorzystaliśmy z niej ani jednej. Po chwili to się zemściło, straciliśmy bramkę na 1-0 i wynik już nie uległ zmianie. Z przebiegu gry na pewno drużyna z Pisarowiec miała więcej z gry. Są na pewno zespołem bardziej doświadczonym i mają w swoich szeregach kilku dobrych piłkarzy.
Cieszę się bardzo, najważniejsza drużyna, ale wiadomo, że tatowi serce rośnie, bo Rafałek ładnie to zrobił. Jak stary, doświadczony zawodnik, napastnik, na spokoju ładnie położył, włożył wewnętrzną do środka. Bardzo się cieszę i dziękuję mu bardzo.
Dobre wrażenie tutaj pozostawiliśmy. Myślę, że na pewno walczyliśmy przez 90 minut i na pewno Chciałbym podziękować przede wszystkim wszystkim moim zawodnikom za zaangażowanie, za ambicje, za walkę. I tak jak mówię, mam nadzieję, że z czasem nauczymy się trochę bardziej gry w tej czwartej lidze, bo niestety przeskok na pewno z piątej a do czwartej jest. My praktycznie gramy tą kadrą, którą mieliśmy, minimalne tylko uzupełnienia. Jeszcze chciałbym pogratulować drużynie przeciwnej zwycięstwa przede wszystkim.
Przede wszystkim chcemy się w bezpiecznej grupie utrzymać, ponieważ spadło dużo drużyn z trzeciej ligi i trzeba mieć dużo respektu do nich. Jak się uda, walczymy o czub, a co wyjdzie, życie pokaże.
tvpodkarpacie.pl.